Często wpadamy w tą pułapkę konsumpcjonizmu niestety. Oczywiście sklepy nam nie ułatwiają życia pod tym kątem, bo celowo wszystko jest tak zaprojektowane, żebyśmy wydawali jak najwięcej. A prawda jest taka, że często dużo tańszy i mniejszy prezent, ale wycelowany odpowiednio dla danej osoby, jeżeli ją znamy i wiemy, co lubi, w jaki sposób funkcjonuje i co jest dla niej takim właśnie kopnięciem, powoduje dużo większy wystrzał tych endorfin u tej osoby obdarowanej niż otrzymanie jakiegoś, nie wiem, turbodrogiego prezentu. A często jeszcze jest tak, że nie dość, że to jest turbodrogi prezent, to jest totalnie niepotrzebny.
Bardzo fajnym prezentem jest na przykład bilet do teatru i wspólne wyjście do teatru, albo wspólne wyjście do kina, albo zaproszenie, nie wiem, na kawę, tak?
Albo na lot balonem, no cokolwiek, to co dana osoba chce zrealizować.
Tak, znowu w zależności, tak. I tutaj też to według mnie bardziej buduje relacje niż jest tym konsumpcjonizmem, że my tak masowo kupujemy różne prezenty. Ja sama tak wiele razy miałam, jak byłam w takim etapie, że kupowałam bardzo dużo tych prezentów, to wchodziłam do sklepu i się zastanawiałam, co ja w ogóle mogę kupić tej osobie, że jakby brakowało mi tych pomysłów, nie? A jak my sobie zrobimy listę tych osób wcześniej i zastanowimy się, jaka relacja nas z nimi łączy, no to możemy kupić zamiast rzeczy, myślę, że doświadczenie, nie?
W ogóle mam wrażenie, mamy za duży problem z komunikacją i z otwartą rozmową na temat tego, co wspólnie robimy albo co chcemy zrobić. Nie? I cały czas nam się wydaje, że jak się otwarcie kogoś o coś zapytamy, to ja nie wiem, czy mamy takie podejście, że ta osoba się obrazi, czy o co chodzi. Dzień dobry, cześć, witamy Was w kolejnym odcinku na kanale Sztuka Myślenia o Pieniądzach i dzisiaj porozmawiamy, jako że święta się zbliżają wielkimi krokami, o ekonomicznym podejściu do dawania prezentów. Sonia, co byś mogła o tym powiedzieć tak od samego startu? W jaki sposób podejść do kupowania prezentów, żeby nie naruszyło to naszego budżetu za bardzo?
Ja myślę, że to jest w ogóle fajny taki protip, szczególnie dla osób, które mają dzisiaj taką sytuację, że na przykład są zadłużeni i ten budżet na prezenty jest bardzo ograniczony. Z doświadczenia pracy z ludźmi wiem, że te osoby najwięcej wydają na prezenty, nie? Czyli to jest znowu to rekompensowanie sobie braku.
Nie znowu bycie w tej emocji braku.
Tak. I teraz to jest schemat, który jest troszkę niezależny, czyli on jest podświadomy, no bo głową to każdy chce nie mieć długów i mieć świetne finanse. Więc zamiast wpadać w takie poczucie winy, że tak mam, to lepiej jest uważnie się temu przyjrzeć. A, okej, tak mam, czyli zacznę od tego, od pomysłów, jak mogę zrobić prezenty, nie wydając pieniędzy, nie? I tutaj myślę, że możliwości jest bardzo dużo, czyli można wybrać wszystko to, co rozwiązuje jakiś problem lub daje jakąś emocję drugiej osobie. Ja w poprzednim odcinku wspominałam, że my z Leną na przykład mamy taką część rodziny, która uwielbia nasze ciasteczka świąteczne, bo my je tak pięknie zawsze stroimy, nie? Więc to jest jeden z takich elementów.
Tak, albo właśnie jakieś kwestie związane z rzeczami, które być może są małe, ale robią dzień.
Tak.
I to chyba jest, wydaje mi się, że każdy z nas ma takie rzeczy, że generalnie nie są one w jakikolwiek sposób drogie, ale my je tak uwielbiamy. No ja jestem, to też żeśmy rozmawiali przed chwilą, ja jestem kopnięty na punkcie marcepanu.
<laughs> Nie tylko ty.
<laughs>
<laughs> Niestety.
Jak pamiętam, że jeszcze jak byłem mały i nie było kasy na to, żeby gdzieś tam kupować nie wiadomo ile tych słodyczy i tak dalej, a też nie było takiego wyboru, nie oszukujmy się, bo to raczej były jeszcze czasy wyrobów czekoladopodobnych i tego typu rzeczy, pomimo tego, że już niby byliśmy w tym zachodzie, to jeszcze to było takie trochę nie do końca. To ja uwielbiałem moment, jak moja chrzestna wysyłała paczki z Niemiec na święta, bo tam zawsze miałem te kartofelki, te cukierki właśnie marcepanowe w cynamonie, czy w czym one tam są, ale to mi tak robiło całe te święta.
Przepraszam, kończymy odcinek, bo lecimy do sklepu po marcepan.
<laughs> Tak, po marcepan.
Wczoraj byliśmy razem z Mateuszem w sklepie i była taka półka z wszystkim z marcepanowym i ja szłam tak koło tej półki, dosłownie tak, żeby nie zjeść i Mateusz postanowił właśnie skrócić odcinek, także do zobaczenia w następnym.
<laughs> I to były, no to jest mała rzecz, no taka paczka tych marcepanków kosztuje grosze, ale tak naprawdę liczy się to, że była pamięć i że ktoś zna też ten twój, to na punkcie czego masz kopnięcie lekkie, nie?
Tak.
Bo ja na punkcie, ja oficjalnie mówię, że ja na punkcie marcepanu mam lekkie kopnięcie, więc celowo go nie kupuję do domu, nie kupuję go do domu, bo wiem, że jak go kupię, no to jest jedno posiedzenie, jeden wieczór, ja nie jestem w stanie po prostu, nie?
Tak.
To jest taka moja rzecz, że nie jestem w stanie. W związku z tym po prostu jak ktoś mnie obdaruje takim marcepanem, to jestem turbo szczęśliwy.
To jesteś bardzo szczęśliwy.
I to kosztuje 12 zł, nie?
To jesteś turbo szczęśliwy, tak. Ja dzisiaj Ci też opowiadałam przy kawie, jak mam wujka, do którego jadę i to jest moja jedyna rodzina i on zawsze mi kupuje paczkę cukierków marcepanowych, nie? To ja już po prostu wiem, że to jest jego taki wyraz miłości do mnie i znowu, patrząc tak pragmatycznie, czy ja nie mogę sobie kupić paczki cukierków?
No możesz.
Mogę, ale jest zajebista duża różnica, jak ja je z tą miłością dostaję od tego wujka. Ale mam też taką asystentkę, a tak naprawdę taką przyjaciółkę bardzo bliską od 20 lat, ale od 11 lat też jest naszą asystentką w kancelarii i ona bardzo dobrze mnie zna i robi mi różnego rodzaju prezenty. I ostatnio wysyłała mi różne rzeczy i dała mi, słuchajcie, coś, co leży na moim komputerze codziennie. Nawet ostatnio jej wysyłałam filmik i była wzruszona, że do tego wracam. Taką zakładkę otwieram, a tam ręcznie są napisane, nie? Dzisiaj będzie dobry dzień, uśmiechnij się i tak dalej, i tak dalej. I tam prowadzi to przez takich 10 sentencji. No i jak otwieram od niej tą paczkę, to niezależnie co jest w środku, to co budzi największy uśmiech? No, napisane te sentencje, więc to no naprawdę tych pomysłów na te prezenty związane z takim, że myślimy o kimś, może być po prostu bardzo wiele, nie?
Tak, no bo znowu często wpadamy w tą pułapkę konsumpcjonizmu niestety. Oczywiście sklepy nam nie ułatwiają życia pod tym kątem, bo celowo wszystko jest tak zaprojektowane, żebyśmy wydawali jak najwięcej.
Tak. Tak.
A prawda jest taka, że często dużo tańszy i mniejszy prezent, ale wycelowany odpowiednio dla danej osoby, jeżeli ją znamy i wiemy, co lubi i w jaki sposób funkcjonuje i co jest dla niej takim właśnie kopnięciem, powoduje dużo większy wystrzał tych endorfin u tej osoby obdarowanej niż otrzymanie jakiegoś, nie wiem, turbodrogiego prezentu. A często jeszcze jest tak, że nie dość, że to jest turbodrogi prezent, to jest totalnie niepotrzebny i nietrafiony, nie?
Bo nie trafiony wcale, nie? I kupiony tylko dlatego, żebyśmy się czuli lepiej na swój temat, a i tak potem <clears throat> wpadamy w to poczucie winy, bo kupiliśmy prezent, na który nas nie stać. Ja myślę, że w ogóle te pomysły na prezent to jest taka fajna inspiracja też dla Was, żeby zainspirować do tego całą rodzinę i zrobić sobie na przykład taki, jak to się mówi? Wyzwanie inaczej, jakby powiedzieć.
Taki cel?
No powiedzmy taki cel, że wszyscy w rodzinie po prostu losują sobie dla kogoś karteczkę i imię danej osoby i mają sami zrobić dla tej osoby prezent. Myślę, że to dużo więcej przyniosłoby dobrej zabawy.
No jakby...
Oczywiście świetne to jest właśnie dla osób, które mają niski ten budżet prezentowy, bo to nie jest powód, dla którego powinieneś i powinnaś wpędzać się w poczucie winy. <clears throat> Po prostu każdy w życiu ma prawo mieć taki moment i wtedy można sobie właśnie zrobić coś takiego, nie?
No i też przy dużej rodzinie, jak każdy ma kupić każdemu coś.
Challenge, challenge chciałam powiedzieć.
O, challenge.
Uuu, eureka.
<laughs> Challenge.
<laughs> Challenge, chciałam powiedzieć challenge.
Przy dużej rodzinie, jak każdy ma kupić prezent każdemu, no to też jest, nie oszukujmy się, dla wielu osób bardzo trudny wydatek, bo jeżeli masz, nie wiem, 15-20 osób do obdarowania, to nawet jak kupisz za 5 dych na osobę, to i tak, i tak to łącznie wychodzi 1000 czy ileś, czy 1000 paręset złotych, więc jest to dużo. I w tym momencie rozlosowanie w rodzinie, kto komu robi prezent, powoduje, że z jednej strony wydajemy mniej, z drugiej strony wszyscy te prezenty dostają, a z trzeciej strony cały czas ta pamięć, rodzinna atmosfera i te wszystkie ważne rzeczy są zachowane. Tutaj też warto wspomnieć, że jeżeli mówimy już o prezentach poza takimi typowo stargetowanymi do odpowiedniej osoby, żeby zrobić tej osobie dzień, warto też często postawić na praktyczność.
Tak.
I tutaj poszukać czegoś albo porozmawiać z osobą, którą chcemy obdarować.
Świąteczne skarpetki. <laughs>
Tak, świąteczne skarpetki u facetów i patelnia u kobiet. <laughs> Nie, to po prostu nie o taką praktyczność tu chodzi.
Nie.
Nie o taką praktyczność tu chodzi, ale po prostu kupić coś, co tej drugiej osobie się realnie przyda, więc też nie próbować zgadywać, co w danym momencie może być potrzebne, bo każdy jest na różnym etapie życia, w różnych momentach różnych rzeczy brakuje, tylko po prostu zapytać, co w takim i w takim budżecie na przykład byłoby dla Ciebie ok. No w ogóle mam wrażenie, mamy za duży problem z komunikacją i z otwartą rozmową na temat tego, co wspólnie robimy albo co chcemy zrobić. Nie? I cały czas nam się wydaje, że jak się otwarcie kogoś o coś zapytamy, to ja nie wiem, czy mamy takie podejście, że co, że ta osoba się obrazi, czy o co chodzi.
No myślę, że wiesz, no jeżeli my nie mamy takiego kontaktu ze sobą i mamy w sobie to taką ranę odrzucenia, czyli Bierzemy bardzo do siebie wszystko, co ludzie mówią, to boimy się tej konfrontacji, myślimy, że kogoś to urazi. Wiesz, no jednak trzeba sobie powiedzieć, że zostaliśmy wychowani mocno w takim społeczeństwie dopasowania się do innych, nie? Czyli te bycie nutellą, każdy nas ma lubić. I to jest, myślę, duże takie zderzenie się. To jest taka droga, którą jak się na nią wejdzie, to już się nie chce z niej zejść, ale nie jest łatwa, nie?
No to jest przede wszystkim droga też budowania swojej własnej wartości we własnych oczach.
Mhm.
To jest najważniejsze i dojście właśnie do tego wniosku, że ja nie jestem zupa pomidorowa, żeby mnie wszyscy lubili.
Tak, tak, tak.
A jeżeli ktoś mnie lubi takim, jakim jestem, to super, ale udawanie kogoś, kim nie jestem, no też jest bez sensu.
Mhm, mhm, to prawda. Ja myślę, że jeszcze przechodząc do takiego trzeciego punktu, który jest fajny i o którym warto tutaj w tym odcinku powiedzieć, to żeby zastanowić się, gdzie mogę postawić na doświadczenia, a nie na rzeczy. I tutaj już nie mam na myśli tych prezentów własnoręcznie zrobionych, ale na przykład bardzo fajnym prezentem jest na przykład bilet do teatru i wspólne wyjście do teatru, albo wspólne wyjście do kina, albo zaproszenie, nie wiem, na kawę, tak?
Albo na lot balonem, no cokolwiek. To co dana osoba chce zrealizować.
Tak, znowu w zależności, tak, tak. I tutaj też to według mnie bardziej buduje relacje niż jest tym konsumpcjonizmem, że my tak masowo kupujemy różne prezenty. Ja sama tak wiele razy miałam, jak byłam w takim etapie, że kupowałam bardzo dużo tych prezentów, to wchodziłam do sklepu i się zastanawiałam, co ja w ogóle mogę kupić tej osobie, że jakby brakowało mi tych pomysłów, nie? A jak my sobie zrobimy listę tych osób wcześniej i zastanowimy się, jaka relacja nas z nimi łączy, no to możemy kupić zamiast rzeczy, myślę, że doświadczenie, nie?
Zdecydowanie. I zdecydowanie też warto, komunikując się, słuchać siebie nawzajem, bo wtedy jesteśmy w stanie tak dobrać to doświadczenie, że jest to doświadczenie, o którym ta druga osoba, którą chcemy obdarować, faktycznie marzy.
Mhm.
No bo też trochę abstrakcja kupić lot balonem komuś, kto ma lęk wysokości. <laughs> Generalnie.
Na przykład Soni. <laughs>
Więc tutaj trzeba to też odpowiednio wycelować, żeby to nie był kolejny tylko nieudany prezent, tylko jest to dostosowane do obdarowywanego, ale też uważam, że dzięki temu budowanie relacji jest dużo łatwiejsze, no bo pozwala nam spędzić wspólnie czas i pozwala nam wspólnie zrobić coś, przeżyć coś, a generalnie wspólnie przeżywane emocje zawsze budują więź.
Tak, i też zbliżają, nie? Pamiętam, myśmy kiedyś na rocznicę ślubu z Wojtkiem dostali taki voucher na degustację win, nie? No, od bliskich osób w rodzinie. I to też było takie fajne, bo to było takie wspólne wyjście i podczas tego wyjścia oczywiście myśleliśmy o osobach, które nas obdarowały tym, nie? Że to jest właśnie te budowanie takie relacji, które myślę, że jest tutaj bardzo fajne, nie? No i taka kolejna rzecz, którą uważam, że dobrze jest zrobić, a nie jest łatwa, to kupowanie w lokalnych sklepach, czy to rękodzieła, czy nie, <clears throat> ale dlaczego to jest, uważam, fajniejsze?
W lokalnych sklepach.
Dlatego, że jak wchodzimy do marketów, no to jesteśmy tak bombardowani marketingiem, no to myślę, że przykładem może być nawet taka Sephora. Ja myślę, że ona już w listopadzie jest zasypana pudełkami prezentowymi, nie?
Zaraz po Wszystkich Świętych. Tak jak zaczyna się reklama Coca-Coli w telewizji, tak samo.
Tak, i że tam <clears throat> wszystkie jednak te zmysły nasze są angażowane, zmysł wzroku, zmysł węchu, zmysł dotyku, to wszystko jest angażowane, żeby wydać więcej niż planujemy, nie? I teraz jak wchodzimy do takiego marketu, to przechodzimy koło tych sklepów i każda wystawa krzyczy do nas prezentami, nie? I myślę, że każdemu się zdarzyło, że kupił dużo więcej niż planował i dużo więcej niż przeznaczył budżet. A kupno w tych lokalnych sklepach nie dość, że wspiera tą lokalną przedsiębiorczość, to bardzo często tam w dobrych cenach znajdujemy perełki jednak takie, nie?
Tak, no w markecie zazwyczaj jednak wszystko jest na jedno kopyto. Tam jest mało oryginalności.
Mhm.
A w tych lokalnych sklepach no, możemy naprawdę poluzować wodze fantazji generalnie, jeżeli chodzi o to, co możemy tam kupić. I z drugiej strony myślę, że jest to też robienie dnia tym osobom, które prowadzą te sklepy, albo kupowanie w polskich firmach po prostu, albo nawet jeżeli kupujemy w internecie, to szukanie polskich przedsiębiorców, polskich rękodzielników na przykład, którzy faktycznie mają coś takiego w sobie, co spowoduje, że ten prezent będzie bardzo oryginalny. I też nie zawsze musi być drogi, bo też zdarza się bardzo często, że te ręcznie robione rzeczy nie są sprzedawane w jakichś zawrotnych kwotach.
No ja ostatnio kupiłam taką fajną podkładkę u dziewczyny mojej obserwującej, pozdrawiam, z którą po prostu tak wyszło w konwersacji, że robi podkładki na kadzidła. Takie kadzidła do zapalenia i robi takie piękne podkładki. No i ja po prostu jak ona mi to powiedziała, to ja natychmiast u niej zamówiłam dwie dla siebie i dla kogoś w prezencie. No i mówiąc szczerze, chyba 20 zł kosztowała ta podkładka, więc a jak to przyszło, pięknie zapakowane i w ogóle no, pięknie wykonane, rzeczywiście takie rękodzieło, to sobie myślę, wow, nie? Ta osoba, którą obdaruję, no i teraz będzie zachwycona. I teraz trzy osoby miały dzień. Ta dziewczyna natychmiast wyraziła entuzjazm, że naprawdę chcesz kupić, była zaskoczona, że ja od razu poszłam za tym rękodziełem, czyli ona miała zrobiony dzień, ja, bo to było totalnie piękne i osoba, którą obdarowałam, nie? Więc to jest właśnie taki przykład, który wspiera też odwagę i kreatywność innych osób w wychodzeniu tej strefy komfortu, że wychodzą do wszechświata z tym swoim rękodziełem, możemy ich wesprzeć, a jednocześnie mieć coś niepowtarzalnego. No bo teraz jakie emocje, pozostając przy tym przykładzie, Jakie emocje nam towarzyszą, jak idziemy do Sephory i kupujemy te gotowe pudełko prezentowe? Nikt w Sephorze nie wyraża nam entuzjazmu. Nie wiem, czy my czujemy jakiś ten entuzjazm. Ja osobiście nie lubię dostawać takich prezentów, bo zawsze mam wrażenie, że ktoś na ostatnią chwilę łapnął z półki i kupił mi prezent, nie? I to są bardzo różne doświadczenia, przynajmniej w moim odczuciu.
Tak, zdecydowanie.
<coughs> Przepraszam.
Zwłaszcza, że dzisiaj patrząc z perspektywy dostępu do internetu i do sklepów e-commerce właśnie osób, które robią takie rzeczy bardzo oryginalne, to tak jak wspomniałaś, często bardzo małym kosztem możemy kupić coś, co jest turbo wartościowe właśnie emocjonalnie.
No.
Ale co jeszcze tutaj chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś sam jest takim rękodzielnikiem, to też niekoniecznie musi iść i kupić coś swoim bliskim, tylko może po prostu wykorzystać ten swój talent, swoje umiejętności.
Mhm. Tak, o, bardzo istotne, tak. Tak.
Widziałem wielokrotnie, czy dziewczyny, które robiły jakieś kolczyki, czy ludzi, czy tam mężczyzn na przykład, którzy spawają jakieś fajne rzeczy z metalu, takie ozdobne do domu.
Mm. Mhm.
No to są mega super opcje i ja bym bardzo chętnie na przykład taki prezent dostał.
Tak.
I znowu, wracając do tego, że robimy coś dla kogoś, no to robienie czegoś dla kogoś nie zawsze musi oznaczać wykorzystanie talentu takiego jakiegoś artystycznego, chociaż z drugiej strony rękodzieło to też jest artyzm i to nawet bardzo.
Jest zdecydowanie.
Natomiast rękodzieło to jest taki praktyczny artyzm i to w ogóle jest super połączenie, bo nie dość, że coś jest ładne, może nam zrobić dzień, jakieś super kolczyki dla kobiety, czy właśnie jakaś taka ozdoba do domu, czy mam takiego znajomego, który z drewna robi, z takich pieńków, robi barki, nie?
Mhm.
W sensie masz barek na jakiś tam alkohol i robi to z różnej wysokości tych pieńków, to jest takie mega potężne, no wygląda to po prostu super.
Wow. Mhm. Wow.
I on nad tym poświęca naprawdę bardzo dużo czasu, żeby to gdzieś tam dostosować odpowiednio i tak dalej. No i oczywiście to już jest bardzo duży prezent, ale z drugiej strony jak mamy kogoś, kogo chcemy bardzo obdarować, no to znowu poświęcić trochę czasu i swojej pracy i zrobić coś takiego, dla mnie sztos.
Tak, to jest sztos, ale znowu to jest taka historia o poczuciu własnej wartości, że my czasami myślimy, że to kupione ma większą wartość niż to zrobione, nie? I myślę, że rzeczywiście to jest bardzo fajna inspiracja, którą poruszyłeś, że te osoby, które mają takie swoje talenty artystyczne, to mogą w czasie świąt wykorzystać właśnie i zrobić coś od serca i czuć się z tym dobrze, bo jest to bardzo wartościowe. Tam są ich emocje, ich talent i ich czas, a wiemy, że czas to jest jedno z najcenniejszych aktywów, ponieważ nie da się go pomnożyć i nie da się cofnąć.
Przepraszam bardzo, ale ja mam alergię na koty, więc generalnie tutaj się czasem troszkę dzieje, także wybaczcie.
A ja mam 3 koty.
<laughs> Idziemy dalej.
Więc tutaj jakby kończąc ten odcinek, nie będziemy go przedłużać, nie będzie on taki długi, natomiast myślę, że inspirujący, żeby się skupić na tej wartości emocjonalnej, żeby przede wszystkim przerobić w sobie takie przekonanie, że ja muszę kupić drugi prezent, żeby zyskać w oczach drugiej osoby, że to może być coś, na co ja nic nie wydam pieniędzy, ale pokażę tej drugiej osobie, że jest dla mnie ważna i myślę, że to jest dużo bardziej cenne niż kolekcja właśnie kolejnych prezentów. I teraz znowu, opcje, które Wam tu powiedzieliśmy, są bardzo różnorodne. Każdy z nas jest inny i fajnie by było, żeby każdy dla siebie wybrał po prostu to, co dla niego pasuje, ale przede wszystkim coś, z czym się dobrze czuje. I tutaj sobie zadajcie pytanie, robiąc te prezenty, czy ja czuję, że przekraczam swoją granicę i wydaję na nie więcej niż mam zabudżetowane, niż mnie na ten moment stać i czy czasami sobie nie umniejszam, nie godząc się na to, żeby dać takie prezenty właśnie ręcznie robione, czy właśnie kupione od kogoś, kto robi rękodzieło. Czekamy na Was w komentarzach i jeszcze Was zainspiruję na koniec, że jeżeli chcecie zrobić prezent na przykład dziecku, to ja bardzo Wam polecam moją książkę Róża Mała Finansistka, mała książka o wielkich finansach, żeby Wasze dzieci nie miały takich dylematów i żeby po prostu sobie świetnie radziły z finansami. Także wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnym odcinku.
Cześć!